Dzień dobry, znowu to zrobiłem. Znowu znalazłem dziwną mapę. Tym razem zapraszam Was do podróży w czasie. Będę się bawił tą piłeczką na przestrzeni wielu milionów lat. Zaciekawieni? No to lecimy. To jest kula ziemska. Niech no ja sobie tutaj popatrzę w opcję. Z grubsza nie obraca się, tak będzie troszeczkę lepiej i stabilniej. Z grubsza to przedstawia to, co się uczymy na geografii. Jest biegun północny, jest biegun południowy, Antarktyda, Ameryki i tak dalej, i tak dalej. Ustawię Europę, bo to chyba będzie dla nas najlepsze i najlepiej do strawienia. Potem tutaj po lewej stronie wpiszę Warszawa. Warszawa da się lubić. I od razu, co jest fajne, że podpowiada i nie trzeba się bardzo męczyć. Bum, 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 bum i mamy Warszawę. I teraz tu możemy sobie z menu wybrać naprawdę, co się działo ileś milionów lat temu. Żeby nie mieć jakiegoś szoku kulturowego, przenieśmy się do czasów wymarcia dinozaurów. To jest 66 milionów lat temu. I zaraz się okaże, czemu ja jestem taki mądry, czemu ja się tak wymądrzam. Skąd ja to wiem, że 66 milionów lat temu wymarły dinozaury, a Przemysław Czarnych nie. Dobra. I kropeczka pokazuje, gdzie jest Warszawa. Ja sobie mogę zeskrolować i mapa trochę, jakbyście zwrócili uwagę, wygląda deczko inaczej. Nie jest to jakiś szok, ale już tak jakby trochę, trochę inaczej. I bynajmniej te niebieskie plamy to nie są chmury. Zresztą tu można sobie włączyć i wyłączyć Show Clouds, no to je wyłączymy, żeby nie zaciemniały. Jeszcze z opcji włączę sobie równik, Show Equator, Done, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest równik, znaczy równik w naszym obecnym położeniu. No i teraz, jeżeli sobie przybliżymy Europę, to spora jej część nie istniała. Na przykład północna Francja to była jedna wielka kałuża. Anglia nie istniała. Polska w dużej mierze też miała pecha. Popatrzcie, jak to pięknie tutaj przechodziło przez obecne granice Polski. Jeżeli byśmy wzięli pod uwagę kresy, no to byłoby troszeczkę lepiej. Co mamy dalej? Rumunia nie istnieje, Węgry nie istnieją. Dlaczego? Ponieważ kontynenty się przemieszczają, czy przemieszczały i przemieszczają nadal. Dodatkowo mamy procesy górotwórcze. Zobaczmy, co jest po drugiej stronie globu. Antypody.
Tak wtedy wyglądała Australia, a Antarktyda, no tak bym powiedział, całkiem zacnie. Ok, trochę nam się powywracało w głowach. A Ameryki, no dałoby się je rozróżnić. Ale do czego zmierzam? Czemu ja powiedziałem, że ja się wymandrzam? Bo tu po prawej stronie jest też takie fajne menu. Mam nadzieję, że to widać, a jak nie widać, to musicie wziąć, uwierzyć na słowo i sami sobie sprawdzić, bo oczywiście linki w opisie. I tu można sobie wybrać różne opcje. Więc pozwólcie, bo chyba nie będzie tego widać na nagraniu. Nie wiem, czemu rejestrator tego nie, takich menu rozwijanych nie kuma. To tylko przeczytam. First Green Algae, czyli pierwsze zielone algi. Potem First Shells, co, muszelki? No teraz ja się tak nie do końca jestem w stanie wymandrzyć, ale spośród tych wszystkich rzeczy, które tu można sobie znaleźć, jest też Extension, Dinosaur Extinction, czyli wyginięcie dinozaurów. Jak się to kliknie, to właśnie jest 66 milionów lat temu. Bo to jest What did Earth, jak Ziemia wyglądała 66 milionów lat temu. Niech no ja sobie wezmę jakiś... O, zróbmy w kontraście. 66 milionów lat temu pierwsze dinozaury, boże, nie pierwsze, dinozaury wymarły, ale też można sobie wybrać pierwsze dinozaury. Klikam i to jest 220 milionów lat temu. Czerwoną kropeczką dalej jest zaznaczona Warszawa, czyli jej obecne położenie. Ale lądy to już wyglądają zgoła odmiennie. To jest w zasadzie jeden, może nie jeden, dwa kontynenty. W myśl zasady, że kontynent to jest połączone ziemią, połączenie ziemią, że jest połączenie lądowe, to ja bym tutaj rozróżnił dwa kontynenty. Po drugiej stronie, patrzcie, dałoby się radę, tak? Uda mi się? O, bingo. Jestem w stanie ustawić tak kulę ziemską, że jest w zasadzie kula wodna. Był taki film nawet, Wodny Świat? Mniejsza o to. Naprawdę pokręcona historia. Ale dobra, przybliżmy. No to Polska jakoś... Norwegia zadziwiająco i Szwecja by dobrze na tym dealu wyszły. To jest jedna sprawa. Ale jak już jesteśmy na tym tropie, to już z grubej rury. Tutaj można sobie rozwinąć menu i pewnie też znowu go nie widać, więc proszę Was, Na wiarę weźcie to. Teraz jesteśmy na poziomie 220 milionów lat temu i przenosimy się do maksymalnie odległego terminu. 750 milionów lat temu. I o ile lubię takie mapki, o tyle tutaj bym jednak wziął to z pewną rezerwą, gdyż albowiem mam pewne przeczucia, że to nie do końca może być dokładne. No bo siłą rzeczy przewidywanie czy odtwarzanie czegoś, co miało miejsce lat temu, nie wiadomo jak dużo, to jest obarczone wielkim ryzykiem. Ale dobra, bo mi się kula ziemska do góry nogami zrobiła. Czemu ja nie mogę jej... No dobra, co? Równik teraz jest powyżej. I co, my jesteśmy na antypodach? Dam na 0 i zobaczymy, co mi się stanie. Cyk, na 0 jest piękna nasza Ziemia. A jak z powrotem na 750 milionów? No widzicie, Ziemia była w ogóle inaczej obrócona. I co jeszcze? Poza tym, że no, chwilę można się pobawić. Jest krótki opis, ale dla mnie największym fanem było wybieranie różnych, na przykład pierwsze insekty, kiedy się pojawiły. Nie wiem, na jakiej podstawie to ocenili, pewnie znaleźli, nie wiem, zatopionego w bursztynie jednego czy drugiego insekta i wyszło im, że to jest 400 milionów lat temu, znaczy się im, naukowcom. Jak w tym starym żarcie, że amerykańscy naukowcy znowu coś tam odkryli. Ale zwróćcie uwagę, no gdzieś tutaj próbuje ta mapka odwzorować te wszystkie państwa, ale słabo to wychodzi. No generalnie, nie wiem jak wy, ale taka lekcja geografii trochę do mnie bardziej przemawia. Jeszcze tutaj sobie podpatrzę na menu boczne, czy jestem w stanie coś znaleźć jeszcze z ciekawego. O, pierwsza trawa. I to by znaczyło, że wcześniej nie było trawy na ziemi. Warszawa. No Bałtyk to byłby zarośnięty. Ale generalnie kontynenty z grubsza już tak docelowo. Antarktyda to jest zaledwie 35 milionów lat temu. Gdzieś muszę znaleźć jeszcze mapkę, która pokazuje oś czasu, kiedy na osi czasu istnienia Ziemi człowiek się pojawił. I przykładowo teraz strzelam, jeżeli ta cała oś ma długość metra, to ludzkie istnienie to jest, nie wiem, kwestia kilku milimetrów. To tak Drobna, drobna dygresja. I pierwsi człekokształtni ludzie pojawili się 20 milionów lat temu, czyli w porównaniu z wymarciem dinozaurów, to zajęło planecie dorobienie się takiego gatunku ponad 40 milionów. I Europa, no z grubsza wyglądał nasz dom podobnie. Ameryki już sobie tu były. Antarktyda w zasadzie bez zmian. Ale biegun północny taki trochę mi się wydaje cieplejszy. I o ile nie do końca do mnie przemawia minus 790, minus 750 milionów lat, o tyle takie minus 20 już jak cię mogę. Tu jest 600, przelećmy sobie tak pokrótce, 540, 500, będę mógł to... O, mogę też nie tyle z palca, co z klawiatury. 470, 450, 430, 400, 370, tak odliczanie jak do startu 340, 300, 280, 260, 240, 220, 200, 170, 150, 120, 105, 90, 66, 50, 35, 20, no i 0. Bardzo prosta mapka. Zaznaczyłem Warszawę, no bo to, jak to mówią, koszula bliższa ciału, co nie zmienia faktu, że można tutaj wybrać w zasadzie dowolną metropolię i symulacja nam ją pokaże. Mam nadzieję, że się podobało. No i cóż, tyle ode mnie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!